Spoko. No to co, myślę, że scena, kiedy Hira obraca resztkami wina w kieliszku, siedzi na dziobie statku po poprzedniej rozmowie i słyszy tylko wyłaniającą się z wody i już wchodzącą na pokład tuż za jej plecami postać, którą jest Magma.
Mhm.
Ja tu widzę Hirę taką bardzo zamyśloną, więc nawet jak sobie zdaję z tego sprawę, to nie do końca jakby jakoś teraz się odwraca, czy coś takiego.
Tak. Myślę, że tak. Myślę, że Hira, mimo tego, że miała taką dobrą minę do złej gry w rozmowie z Karu, to też nie czuje się dobrze z tym, co mu musiała powiedzieć. Też w taki żartobliwy sposób, ale jednak ją to boli, że to przez nią w pewien sposób on musi cierpieć, więc z pewnością jest zamyślona, patrzy gdzieś tam w przestrzeń i nie reaguje na Magmę.
Magma robi kilka kroków do przodu, przy czym poza zasięgiem jakby skuteczności otrzepał się z resztek wody, które na nim zostały, co by po prostu nie drażniło to Hiry, bo ona wody nie lubi. Podchodząc do niej przykucnął, chwycił cię lekko za ramię i powiedział tylko: dobra robota.
Hira spogląda na siebie.
Poklepał cię kilka razy. Wstaje, on widzisz, że nic więcej nie chce mówić, tylko po prostu szedłby dalej.
Magma,
No.
możesz tu chwilę ze mną posiedzieć.
Magma odwraca się do ciebie. Siada obok. Ale nie tak w ramię w ramię, ale tak na odległości minimalnej, ale nie tak, żeby było bardzo blisko.
W takim razie Hira przysuwa się do ciebie i opiera swoją głowę o twoje ramię. Słyszysz, jak wzdycha bardzo ciężko i już nie wypowiada ani słowa.
Magma przez chwilę ci się przygląda. Trochę zdziwiony, ale gdzieś tam, jeśli kątem oka patrzyłaś, to widzisz jakby nagle taki błysk zrozumienia w jego oku, że chyba zrozumiał, co się tu stało.
Aha. Czyli teraz nie tylko Keru ma ciężko, tak? Te słowa, które powiedziałaś, żeby była jasność, to nie tak, że specjalnie podsłuchiwałem. Przypadkiem natrafiłem, uznałem, może coś ciekawego się dowiem. Przepraszam, jeśli miałem tego nie słyszeć.
Teraz już się stało, zresztą ufam ci.
Keru powiedział ci bardzo ważną rzecz. Wcześniej tylko ja ją wiedziałem. O swoim ojcu, tym prawdziwym.
To prawda?
Ale ty też mu powiedziałaś kilka rzeczy. I nie chodzi mi o tym z dołączeniem do załogi. To nie moja sprawa. Ale myślę, że bardzo dobrze zrobiłaś, że pokazałaś mu, jak to wszystko wygląda. Że to nie jest kolorowe. Że życie kopie po dupie. I to często i gęsto.
Myślę, że taki jest mój obowiązek i że to się nie kończy tylko na nauczeniu, jak się dowodzi jednostką. Mimo to wiesz, że to nie jest łatwe, kiedy ktoś zmusza cię do tego, żebyś go skrzywdził. Zresztą to nawet nie jest jego wina.
No nie. Trzeba mu będzie dać kilka dni, zanim się ogarnie. Mam nadzieję, że Bumba go nie wykończy.
Czasami zastanawiam się tylko, czy nie dałam mu jakichś sygnałów, żeby mógł myśleć, że jestem nim zainteresowana. Że pozwoliłam mu, no wiesz, mnie lubić.
Myślę, że ty jesteś taką osobą, która po prostu daje się lubić. A Keru ma mało lat, więc ja mam więcej, a dużo rzeczy nie rozumiem. To ja myślę, że tym bardziej on może rzeczy nie rozumieć. No i wiesz, ja też nie jestem dobrą osobą, żeby rozmawiać o takich rzeczach.
Więc po prostu zamknij się i posiedźmy w ciszy.
Chyba mi pasuje.
Hira wtula się w ciebie magma i zostaje w ten sposób.
Magma obejmuje cię delikatnie. Tak z troską.
Dobrze, że Bumba teraz rysuje obrazki dla Keru. <laughs> Bo gdyby zobaczył tę scenę, to by sobie pomyślał rzeczy. Myślę, że no może tak się skończyć, co nie?
Myślę, że tak. Kamera odjeżdża ładnie. Tak pozostawiając widok nas w oddali.